Siema, siema, witam znowu ponownie e, dwie minuty po ostatnim odcinku. <laughs> E, Sprawdziłem tego, tą kartę i na szczęście nie. Na szczęście to jest po prostu full art. E, Jest osiem, jest osiem alternatyw artów, jeszcze nie mam żadnego. Teoretycznie powinien być albo on, ten alternative art, albo złota karta w środku. Powinien, to jest ważne słowo. E, No także lecimy dalej, no nie poddaję się, musi jeszcze coś tam być, bo nie wierzę, że tylko tyle. Chociaż z tego co pamiętam, jeszcze teraz sprawdzę, ile mamy dropów, bo powinno być jedenaście albo dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc teoretycznie jeszcze pięć dropów, ale dobrze pamiętam, dobrze liczę? Coś takiego. No to by było mega słabe, jakby to by było tyle, więc lecimy dalej. Kolejne cztery. Otwieramy, lecimy dalej. Cyk. Cyk. Będę musiał to posprzątać, bo mnie Luba pobije jutro rano. Od wczoraj to nie posprzątałem, jest taka kupka śmieci w koszu, że szok, no ale lecimy dalej z boksami. Basic Energy. Te już nie przekładać, ok. Rare Candy, mamy w Reverse Holo. Fido, ale nie mamy chyba go w takiej grafice, słuchajcie. To mnie tak troszeczkę irytuje, że są dwie grafiki na Pokemona czasami, że bo ja się gubię, czy ja ich mam. I nie wiem, czy się cieszyć, czy, czy się nie cieszyć. Ale tego chyba nie mamy, więc się cieszymy. Dedenne. Tej też nie mamy na pewno. Pineco tyle, co dropnęliśmy. Bombardiera mamy. No. Beach Court. Potion. Chasey. Revavroom. Super, same powtórki. Gyarados. No, widzieliśmy pierwszą kartę. Cyk, energia. Boom. To już widzieliśmy. Mamy Magikarpik, Magnemite, Stonjourner, Penny, Medicham, Energy Retrieval. E, tutaj nie mamy w rewersie i Arcanine X. No dobra. Może być Arcanine X, ale trochę mnie to niepokoi, bo jest tu już raz, dwa, trzy, czwarty, piąty X. Piąty X. No czemu ja nie dostaję nic dobrego? No co to ma być? Wolałbym Gyaradosa. Bo ja wolałbym dużo, dużo bardziej Gyaradosa, naprawdę. No dobra, no coś jest, dobra. Nie chcę, nie chcę też tak narzekać, bo coś już jest. Koraidon, lecimy.
Basic Energy. Flittle. Fuecoco. Drowzee, którego przed chwilą dostaliśmy. Nemona, jej nie mamy. Dobra, nice. Sand Cobra. Katie. Staraptor. Tropius. Jego też nie mamy, więc fajnie, okej. Sea Viper i Miraidon. Jego mamy w rewersie, tak mi się wydaje. Miraidonik. Kodzik. Energia. I cyk. Zangoose. Croagunk. Dedenne. Tą chyba mam. Mamy Megazosa. Drifblim, Drafias Band, Penny. Pokebola chyba nie mam. Chyba. Do... Aha, no i to jest, no dobra. To nawet nie komentuję. No to kolejne cztery paczki, kolejny X i tyle. E, pozdro. Czuję się oszukany. No nic, no nic. Lecimy dalej. Chyba mam jeszcze paczek na dwa odcinki. Tak mi się wydaje. Więc no zobaczymy, może w te jeszcze dwa coś grubego poleci, ale tracę powoli nadzieję. Dzięki, że byliście i do zobaczenia.